Cześć! Część z Was prawdopodobnie pozna już ten budynek. Jest to dom, który pokazywaliśmy na Dniach Otwartych i nagraliśmy jeden z filmów, gdzie pokazaliśmy budynek w stanie deweloperskim. Dzisiaj, korzystając z uprzejmości inwestora, pokażemy ten sam dom, ale już wykończony pod klucz i umeblowany. Prace na zewnątrz, jak widać, jeszcze trwają. Taras niedługo tutaj powstanie, zgodnie z koncepcją inwestora. A my na zewnątrz doprowadziliśmy dom do takiego stanu, jak widać, czyli mamy tutaj deskę świerkową, pomalowaną na taki kolor brązowy. Kolorystyka może być też inna oczywiście, może to być bardziej jasna deska, może być nawet czarna. Tutaj mamy profil z takimi żłobieniami, jest to profil elewacyjny Romb Duo. Możemy stosować deskę bardziej płaską, profile elewacyjne są do wyboru. Stolarka okienna, stolarka drzwiowa, opaski okienne, tutaj mamy kolor antracytowy oraz nad drzwiami mamy dwa punkty świetlne, praktyczne, zwłaszcza wieczorami. Nad drzwiami mamy zadaszenie oraz taką ściankę, która chroni przed podmuchami wiatru, otwierając drzwi. Na zewnątrz mamy rynny owalne, oferujemy również rynny kwadratowe, także to jest do ustalenia. No i tylna elewacja budynku, gdzie mamy okno od łazienki, okno od sypialni, a na drugiej stronie domu mamy przygotowany przewód pod klimatyzację, po to, żeby w łatwy sposób dało się zamontować bez niepotrzebnego dziurawienia ściany budynku. Tak dom wygląda z zewnątrz. Zapraszam do środka. I jesteśmy w środku. Po wejściu, jak widać, mamy wnękę na kurtki, buty. Możemy to zabudować albo zostawić otwarte, tak jak tutaj, żeby był trochę łatwiejszy dostęp. Zabudowując, schowamy tą rozdzielnię elektryczną, albo możemy mieć ją bardziej na wierzchu z lepszym dostępem. Idziemy dalej do łazienki. Łazienka ma około czterech metrów kwadratowych. Tutaj wygospodarowaliśmy miejsce na przestronną umywalkę, stelaż podtynkowy. Znalazło się też miejsce na kosz z praniem oraz kabina prysznicowa o wymiarach około osiemdziesięciu na sto centymetrów. Drzwi są przesuwne, mogą być wahadłowe, także tutaj do wyboru, do koloru.
Pralka, tutaj w tej wnęce akurat ona się dobrze komponuje, a nad nią albo przepływowy, albo pojemnościowy podgrzewacz wody. W tym budynku jest ogrzewanie domu foliami na podczerwień, a woda ogrzewana jest właśnie takim bojlerem. Idąc dalej, po prawej mamy sypialnię. Sypialnia ma około osiem metrów kwadratowych. Jak widać, mamy tutaj takie duże przeszklenia narożne. My docelowo w standardzie zrezygnowaliśmy z tego okna i zostawiliśmy tylko tamto okno, żeby mieć trochę więcej prywatności jednak w sypialni. Tutaj inwestor no wyjątkowo ma piękny widok na działkę i ogląda swój ogród z sypialni. Zostało tutaj zaprojektowane łóżko o szerokości stu osiemdziesięciu centymetrów, to jest trochę mniejsze. Po drugiej stronie miejsce na szafę, całkiem spora szafa tutaj się mieści. Za szafą jeszcze tam przy drzwiach jest też jakiś kawałek miejsca, żeby e, zrobić jakiś sobie dodatkowy schowek. Idąc dalej przechodzimy do kuchni. Tutaj jest lodówka, zmywarka w takiej zabudowie. Kuchnia w literę L, całkiem spora. Tutaj zostało przewidziane miejsce na zmywarkę. Inwestor zdecydował się na większą ilość szuflad, także tej zmywarki nie ma. Zlew dwukomorowy, miejsce na naczynia, suszarka, no i całkiem sporo szafek do pochowania swoich rzeczy. Okap, płyta kuchenna gazowa w tym przypadku, piekarnik, także jest tutaj gdzie się pochować. Często pytacie też nas, jak wygląda sprawa z wieszaniem szafek kuchennych bądź innych mebli, które trochę więcej ważą w domach szkieletowych. My stosujemy płyty Fermacell, są to płyty o wiele gęstsze od płyt kartonowo-gipsowych i jednocześnie przenoszą większe ciężary. Są po prostu twardsze. Pojedyncza płyta Fermacell jest bardziej wytrzymała niż podwójna płyta karton-gips. Jeżeli chodzi o część salonową, mamy tutaj miejsce na całkiem spory wypoczynek, stół. Oczywiście meble te można sobie dowolnie pozmieniać miejscami, stół może pójść w tamtą stronę, a sofę możemy przesunąć trochę bliżej telewizora. Duże przeszklenia. Tutaj inwestor już sobie zamontował taką roletę plisowaną. Bardzo fajnie się to sprawdza właśnie latem, gdzie dużo słońca wpada do budynku, no i jednak czasem chcemy od niego się trochę schronić. Zimą budynek akurat jest bardzo dobrze doświetlony, jednocześnie też to poprawia komfort cieplny i użytkowanie tego domu, ale latem no, trzeba wziąć poprawkę na to, że tego słońca jest całkiem sporo.
Mamy tutaj też słup wykonany z drewna B S H, drewna klejonego, podpiera on strop. Schody modułowe, dostarczamy je w cenie standardu deweloperskiego. Chcąc zabudować sobie takie schody, sugeruję skorzystać z usług lokalnego stolarza i na zamówienie pod wymiar zabudować sobie takie schody i wtedy jest to dodatkowe miejsce do składowania rzeczy. Tak wygląda parter. Tutaj łącznie mamy tej powierzchni około dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych salonu z kuchnią oraz tego przedsionka. No i dwa pomieszczenia, łazienka i sypialnia. Całość tej powierzchni, tej przestrzeni jest ogrzewana foliami na podczerwień. Tutaj są sterowniki i możemy sterować sobie ogrzewaniem. Folie grzewcze zamontowane są w warstwie posadzkowej, zarówno na parterze, jak i na piętrze. Także na antresoli mamy też dodatkowy termostat. Tyle o parterze. Zapraszam na górę. Jesteśmy na piętrze. Antresola, jak widać, ma sporo tutaj powierzchni. Jest to łącznie około trzydziestu metrów kwadratowych, jeżeli wliczymy otwór schodowy, ale oczywiście go do powierzchni użytkowej budynku nie wliczamy. Temu jest no, tych metrów trochę mniej. Jak widać, ściana kolankowa ma metr czterdzieści, także całkiem wysoko. Naprawdę można fajnie zaaranżować tą przestrzeń. Nawet można tutaj wydzielić pokoje. My w wariancie tego budynku Wieczny Modrzew oferujemy ten dom w dwóch wersjach, albo właśnie z taką antresolą, albo w wersji z użytkowym poddaszem i wtedy możemy tutaj wydzielić jeszcze dwa pomieszczenia, także mamy łącznie trzy pokoje w domu, a na górze dodatkową łazienkę, także trzy pokoje, dwie łazienki, no i część salonowa. Tutaj na tej ścianie tylnej dodaliśmy w standardzie okna trapezowe, także z tych okien dachowych, które mamy po bokach, rezygnujemy. Tutaj jeszcze inwestorowi je wykonaliśmy, ale docelowo będziemy robić tutaj okna trapezowe. Co więcej, mamy tutaj słup wykonany z drewna B S H, to samo drewno, które było na słupie niżej. I tak samo mamy z drewna klejonego wykonaną płatew kalenicową i tutaj inwestor wykończył sobie taką liną. My na dzisiaj kończymy, tak ten budynek wygląda. Zachęcam do wejścia na naszą stronę, do sprawdzenia naszej oferty. Dom nazywa się Wieczny Modrzew z antresolą. Ta sama wersja domu Wieczny Modrzew jest oferowana w wersji z użytkowym poddaszem. Gabaryty, bryła nie zmienia się, zmienia się tylko mm, tak naprawdę te piętro. Nawet tak właściwie tutaj, na tym piętrze, wciąż istnieje możliwość przedłużenia tego stropu. Tak zostało to zaprojektowane, żeby dało się tutaj zrobić pełno, pełne poddasze i wygospodarować pokoje. Zachęcam do sprawdzenia naszej strony internetowej. Można pobrać tam katalog, znajdują się w nim cenniki każdego domu, lista materiałów, z których budujemy. No i zachęcam do kontaktu i umawiania się na wizyty i oglądania budynków. Dzięki za dzisiaj. Słyszymy się na kolejnym filmie. Cześć!